Już zaczęli na boisku A. Zaczął się mecz na boisku B. Zaczynamy także na C i D.
Kopcio, na Łowiczem.
S M S. S M S gol, S M S gol, S M S gol, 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 gol. jeden do zera. Uwaga, potrzebny nam pro-, protokół z meczu Gimnazjum numer trzydzieści sześć Łódź kontra Wiśniowa Góra. Prosimy o protokół z tego meczu. O, chyba jest już blisko, dziękujemy. Raz jeszcze przypomnę, kto z kim na którym boisku. Boisko A, jedynka Łowicz, S M S Łódź. Na boisku B, trójka Kutno, dwójka Radomsko, na C Siemkowice, Łubnice i na D Gimnazjum numer szesnaście Łódź, dwójka Skierniewice. Jedynka Łowicz. Próbują podnieść się po szybko straconym golu i teraz ależ kapitalna okazja. Z linii bramkowej wybijał zawodnik z Łodzi.
Przyszedł. Widziałem cię.
Cały czas czujny nasz fotograf. Przypomnę, że zdjęcia z naszego turnieju będzie można zobaczyć na naszym profilu na Facebooku.
A tam również konkursy z nagrodami. No i proszę, mówiłem, że chcą szybko dogonić ten wynik. Dogonili, mamy remis. Gimnazjum numer jeden Łowicz S M S Łódź jest już jeden do jednego.
Róg!
Chyba zmęczyli się już kibice. Był doping dla S M S-u. Teraz tego dopingu jakby trochę mniej. S M S. Ciągle jeden do jednego. Boisko A. Następna kolejka za kilkanaście minut. Proszę, aby drużyny były gotowe. Na boisku A będziemy mieli mecz Zespół Szkolny Zduńska Wola kontra Gimnazjum Regnów. Na B trójka Tomaszów Mazowiecki kontra Zespół Szkół Mokrsko. Na C dwójka Zgierz, piątka Piotrków Trybunalski i na D S M S Łódź Gimnazjum Grabów. To będą kolejne mecze dziewcząt. Dziewczyny, za kilkanaście minut wracamy do gry.
Ojej! Za późno.
Łowicz! Rozhulała się ta drużyna. Kolejne groźne uderzenie.
Tak, tak. Już byleby nie stracić więcej, wiesz?
Ta gra na alibi, mówisz, tak?
Tak, to, to zobacz. Ona się na uczenie ma. pięć, dziesięć, piętnaście.
Tylko nasi na takim boisku nauczyli też, nie? No bo to lata doświadczeń, tak? Nie mówię, że wszyscy co tu grają, wiesz, nie? Ale no... Trochę tych turniejów nie bili, nie?
Boisko A, to tutaj, proszę Państwa, ten głośny doping cztery do jednego. S M S Łódź prowadzi w tym momencie. S M S Łódź czerwone stroje. Jedynka Łowicz w bordowo-błękitnych kostiumach. No i sprawdzamy sytuację na pozostałych boiskach. Boisko B. Tutaj mecz dwójka Radomsko, trójka Kutno. trzy do zera prowadzi Radomsko w tym meczu. Dwójka Radomsko kontra trójka Kutno.
cztery jeden chyba, bo ja...
Dwójka Radomsko bordowe stroje, Kutno zielone trykoty. I szansa na kolejną bramkę. O!
Nie, już Maki nie będzie.
To jest zmiana.
Lubisz to, tak?
Zaglądamy także na boiska D i C. Na boisku D Gimnazjum numer szesnaście Łódź kontra dwójka Skierniewice.
Ciągle zero do zera na boisku D. Dwójka Skierniewice, szesnastka Łódź. Czekamy na premierowe trafienie, no ale czekamy także na piłkę. Krótka przerwa w grze, dziewczyny się rozgrzewają. Tak, za chwilę kolejne mecze z ich udziałem. I jeszcze rzut oka na boisko C. Tutaj Siemkowice kontra Łubnice. Krótka o sytuacji. Siemkowice prowadzą trzy do zera w tym meczu. Siemkowice, Łubnice aktualnie trzy do zera. To na boisku C. Łubnice w zielonych strojach, Siemkowice w biało-czerwonych. No i kolejne mecze dziewcząt są już naprawdę blisko. W tych spotkaniach na boisku A Zduńska Wola kontra Regnów, na B trójka Tomaszów Mazowiecki, Zespół Szkół Mokrsko, na C dwójka Zgierz, piątka Piotrków Trybunalski i na D S M S Łódź, Gimnazjum Grabów. Cały czas przegrywa nam dzisiaj D J Tomek Bartoszyk, najlepszy D J w centralnej Polsce. No i rzeczywiście przyjemnie płynie taki sportowy dzień przy nutkach serwowanych przez Tomka.
Przed chwilą S M S Łódź
E, idziemy na dach?
z kolejną bramką. To przypomnę na boisku A. Spotkanie S M S Łódź, jedynka Łowicz, chłopcy z Łodzi, czerwone stroje. Dwie najlepsze drużyny pojadą na finał krajowy, który odbędzie się w tym roku w Gdańsku i tam na pewno będzie ambasador naszego turnieju Robert Lewandowski. No nawet jeśli wasz zespół nie wywalczy takiej kwalifikacji, to zapraszamy serdecznie wszystkich do Gdańska dziewiętnastego i dwudziestego czerwca. Spotkanie z Robertem Lewandowskim, spotkanie z finalistami turnieju Coca-Cola Cup. A teraz kolejna bramka na boisku C. No i zakończył się mecz na boisku A. Panowie, podziękujmy sobie, uprzejma prośba, podajmy sobie ręce jeszcze na boisku. Tak jest. Brawo.